Dzień dobry, witam się z Wami w dziewiętnastym vlogmasie i od razu wiem, że jutro na pewno nie będzie vlogmasa, ponieważ nic nie nagrałam, a dzisiaj w piątek jadę do szkoły. Wybaczcie, że nawet nie posprzątałam mieszkania, ale chcę po prostu jak najszybciej zmontować ten film z rana, zrobić szybko otwieranie, bo się strasznie długo renderuje. Niestety, ale film potrafi się zapisywać z godzinę, półtorej, więc przez to, że jest po prostu w lepszej jakości, to to trwa zdecydowanie dłużej. I w tym czasie po prostu sobie ogarnę mieszkanie, jak ten film się będzie zapisywał. Więc lecimy. Zaczynamy od otwierania. Nie ma z nami Bakusia. Bakuś! Nie wiem, co się stało. E, zaczniemy sobie może od dziewczyn. By twoje włosy były błyszczące. Proszę bardzo. Nie chciałam tutaj odpuścić tego, chociaż vlogmasa w piątek. No w sobotę niestety nic nie mam. Ale mam nadzieję, że w niedzielę już do Was wrócę. No. Tak to jest po prostu. Tak to jest. Nawet nie miałam czasu nagrać jakiegoś materiału, bo no trochę się po prostu działo i nie byłam w stanie nagrać na przykład dwóch odcinków dziennie, bo jeśli chciałam nadrobić coś, to robiłam po prostu dwa odcinki dziennie, ale tu niestety mogłam tylko po jednym. Jakoś tak brakowało mi czasu. Siup. Mam olejek wygładzający z efektem rozświetlenia. W tamtym roku miałam taki kalendarz z OnlyBio i miałam pełno takich olejków i ja je chyba jeszcze gdzieś mam, ale to sobie odłożymy. E, Bakuś! Chodź! Czemu ty do nas nie przyjdziesz? No chodź! No chodź, będziemy otwierać. Chodź. Tylko problem jest taki, że znowu dla nich nic nie ma, bo jest dziewiętnasty, więc trudno, po prostu sobie pominiemy, bo tutaj jest ogólnie dwadzieścia pięć niby okienek, a niby jednego jeszcze nie było, no to okej, no to by było, że dwadzieścia trzy, bo my nie będziemy nagrywać do dwudziestego piątego grudnia, więc otwieramy. Bakuś! No chodź, co ty jakiś dzisiaj obrażony? Co wy się pokłóciliście? O co chodzi? No chodź, no chodź, ja będziemy otwierać, to przecież otwieramy, popatrz, o co ci chodzi? Jakiś taki dziwny jest, taki, co, źle się czujesz? Nie? Dobrze? Dobrze się czujesz? Wszystko dobrze? <laughs> No dobra, to popatrz, otwieramy, no. Musicie mi tu pomóc. Siup, tutaj. Co tu jest? O, kolejna jakaś obróbka. Ojej. Też taką gwiazdeczką, znaczy dzwoneczkiem. Można ją co prawda e, ściągnąć, ale taka ładna, taka fajna kokardka, zobaczcie. Z takim czymś. Taką kratką, bardzo ładna. O, Bakuś przyszedł sprawdzić, no, podoba Wam się? No, fajna, ta już mi się podoba bardziej chyba. Bez tamtych dzwoneczków to jakaś taka była średnia. Bakuś, zasłaniasz widzom. A, ta jest jeszcze lepsza, bo jest y, rozpinana. No, chciałabym wam pokazać, ale... Bakuś, chodź tu, chodź tu, do mnie.
Tutaj, nie pokazuj dupki widzom. O, ona jest rozpinana, ta obruszka. Siup. Więc łatwiej na pewno założyć. Hop. Popatrz, ale masz, ale jesteś elegancki. Popatrz, chociaż ta chyba bardziej by pasowała dla y, tej sali, co? Taka chyba bardziej damska jest. Czy to taka trochę mucha? Co ty masz taką minę? Taką minę nie... Oj, przepraszam, uderzyłam cię. Co ty masz taką minę niezadowoloną? O co ci chodzi? Co się stało? Sali, co mu zrobiłaś? Pokłóciliście się? No i już, powiedz, co się stało? Co się stało, Bakusiu? Źle się czujesz? Brzuszek boli? Coś boli? Hmm? Mm. Dobra. Wiśtawio. Okej, lecimy sobie dalej. Bierzemy sobie słodycze i mamy numerek, yy, co? dziewiętnasty. Ja tam zostawiłam wczoraj tą Milkę dla Michała, więc pewnie się zdziwi, że nie zjadłam. Mamy tutaj takiego cukierasa, taki chyba sam jak wczoraj. Kinder. Dzisiaj zostawimy mu Kinder. I numerek osiemnasty, nie, dziewiętnasty. Zapominam. Bakuś. O, mamy Szokobonsa, to coś dla mnie, no ale zostawię to Michałowi, bo dzisiaj jego jest czas na Kinder. Dobrze. Bierzemy sobie tutaj końską cukierkę. Dobrze, Bakuś, chociaż trochę bałaganu mi tu zasłonisz. Mogłeś, mogłeś usiąść z tej strony. I numerek dwudziesty. Boże, co ja z tymi numerkami? dziewiętnasty. Najpierw osiemnasty, później dwudziesty. Przeskakuję. O, to się ciężko. Ziołową choineczkę zieloną. To jest dla koników, nie dla piesków. Dobrze. I bierzemy sobie jeszcze doktor Horsa. O, zobacz, położyłeś się? Jaki słodziak, ojojciu, jaki to jest mój słodziak. Mm. Taki jestem słodziak. Drogi słodziak przyszedł. Ojejciu, ojejciu, jakie wy jesteście słodziaki, ale nic nie widać, kompletnie nic nie widać. To jest, chciałam tutaj nagrywać, bo tu mogę na parapecie postawić po prostu łatwo kamerkę i jest fajne światło od okna i nie muszę włączać lampek i w ogóle. Możecie zejść. Siup. Siup, siup, siup. Hop. Chodź, Bakuś. A nie tędy, co ty robisz? <laughs> Jesteś po prostu śmieszny. No. Co ty robisz? I się położył na kolana. Dobra, bierzemy sobie. No i kolejna. Numer dziewięć. O nie, patrzcie, rozwaliliśmy kalendarz. O nie. Czekajcie. Co tu się wydarzyło? To wypadło z dwadzieścia jeden. Nie patrzę. Okej, nie wiem co to było. E, bierzemy numer dziewiętnasty. Gdzie jest numer dziewiętnasty?
Sukienka to ja wam powiem, że już rozerwę tak, o. Mamy numerek dziewiętnasty, mocne kopyta z ziołami. Z ziołami? Zioła na coś pomagają? Pomagają jakoś na kopyta? Olej roślinny, olejków eterycznych z drzewa herbacianego i oregano, która odżywia, pielęgnują i wzmacnia ruch kopytowy Twojego konia. Przy regularnym stosowaniu kopyta stają się odpowiednio nawilżone, elastycz-, elastyczne, mocne, błyszczące oraz chronione przed infekcjami podeszwy kopyta. Spoko. Przetestujemy. E, chyba ktoś przyszedł sprzątać klatkę i one już... Uuu, dobra, lecimy to montować. Ho, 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 ale mamy dzisiaj przepiękną pogodę, jest takie super słoneczko, a ja właśnie się zbieram na sesję zdjęciową. Tutaj mam, zobaczcie, te wieńce świąteczne, które robiłam chyba z rok temu, w sumie już parę lat temu, ale e, wystrój jest z poprzedniego roku. W tamtym roku też nie robiłam za dużo zdjęć świątecznych. Dzisiaj również jadę, tak jakby powiedzmy po znajomości, a później polecimy sobie do Siwulca i jest plan A, albo jeździmy na placu, jeśli plac jest w miarę git, albo plan B, jedziemy w teren, ale chyba bym wolała jechać w teren, bo jest przepiękna pogoda. Dzień dobry, a ja pana szukałam na padoku, a pan tutaj, tak, schowany, fajnie, słyszałam, że sobie tutaj siedzisz, ogrzewasz się, tak, obiadek wleciał, jedzonko wpadło do brzuszka. A co ty tak, co ty tutaj, śpisz? Idziemy do roboty czy w teren? Co byś chciał? Nie wiem, czy mi się chce jeździć na placu. Pracujemy czy jedziemy się obijać? Widzę, że ty masz ochotę się poobijać, więc no jeszcze się zastanowię, zobaczymy, co tutaj pani trener nam powie. Ale już go sobie powolutku ogarnę i wyczyszczę. Trochę będzie inna sceneria, ponieważ będziemy w boksie. Nie? Tak wstępnie w boksie, a później sobie wyjdziemy. O, tu nawet fajnie okno doświetla. Nie ma tragedii. Siwulek, budzimy się. O, ale masz tu piachu w kapturze. Ojojoj. Hop. Zarzucamy. Siup, siupi. Weź do góry się podnieś. Ale piach w tej derce. Trochę mnie głowa boli, to jakoś tak, nie wiem. Jeśli chce się coś osiągnąć, no to trzeba ruszać zadek, no bo od stania, no to nigdy się nic nie poprawi, nie? Trzeba pracować. Więc rozbieramy. O, jaka ciężka derka! Ojejciu, ojejciu, co to jest? <laughs> Czekaj. Filip. Rzucę na razie tu, dobra? Ona mega ciężka.
Ała, Siwek! Co ty robisz? Szybciutko to tak przeczyścimy szczotką. Hop. W ogóle muszę sobie te szczotki z tego przynieść, z tego Lula Love, bo one są bardzo fajne, a ja tak w sumie je wożę w tym aucie. Szkoda mi ich było wrzucać do skrzynki i tak sobie leżą gdzieś tam. W ogóle mam taki bałagan, zawsze po vlogmasach mam bałagan w domu, bo to jakieś rzeczy z kalendarzy, tu jakieś paczki przychodzą przed świętami, tu coś. I zawsze są kartony, papierki i tak w kółko. I milion rzeczy, które w sumie nie wiem gdzie ulokować, bo są jakieś różne. I jest bałagan. Sprzątam codziennie i codziennie <laughs> jest to samo. I znów nie nagrałam filmów na zapas, a jutro jadę do szkoły. W piątek, w sobotę i będę dopiero w niedzielę w domu, więc niestety nie wiem, czy to się uda, ale jest problem. A jak coś, to nadrobimy już sobie po vlogmasach. Na chillku będzie regularność, więc... Ty jesteś wszędzie taki ładny. Wszędzie taki jesteś biały. A tu jesteś taki żółty. Czekaj, czekaj, czekaj. O, a ja mam ten kantar granatowy w aucie. Musimy go przymierzyć. Później przymierzymy, później po niego pójdę. Czy ten full jest na ciebie dobry? Ten, co był na Sonikę dobry. No, Siwek, ale głowę. Dawaj. Ja wiem, że ty nie lubisz. O Jezus. Aż się kurzy. Nie, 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 nie. Trzeba. Trzeba wyczyścić głowę. No. Ale nabrudziłeś. Trzeba posprzątać po sobie. Czyściłam mu tutaj skarpetki i tak śmiesznie się zrobił taki, o, piaseczek, jak jakieś opiłki. Taki drobny. No i tak ciężko mu doczyścić te skarpety. On ma tutaj takie włosy jak jakiś niedźwiedź, takie długie. Śmiesznie to wygląda. Wokół tych kopytek. Takie tylko kółeczka drobnego piasku. Znów ze szczotą będę latać. Uwaga, siwy. Tylko omiotę. Dziękuję. Piękny konik. Pasuje ci ten fioletowy, no. Jestem ciekawa, jak, czy ten kantar pasuje, czy nie. O, ładnie wygląda w tym kolorku. Proszę bardzo, nasz czapraczek, w którym spadłam.
Na takiego wysokiego konia to też e, założyć czapek to sztuka. Coś mi się tu zepsuło. Kto to psoci? Oj! Coś ty zrobił. Coś ty narobił. Zahaczył się tu. <laughs> Dobrze, proszę Państwa, wyruszyliśmy sobie na spacerek. Tak, idziemy się na razie rozstępować. I tak stwierdziłam, że zrobimy sobie pół na pół. Najpierw sobie pójdziemy do lasu, się rozstępujemy, żeby, wiecie, nie kręcić się po placu. Może sobie gdzieś tam troszeczkę pokłusujemy, ale pójdziemy sobie jednak popracować na plac, bo nie ma co się obijać, trzeba pracować, coś tam zawsze się wypracuje na tym placu. No i przede wszystkim trzeba korzystać z tego, że teraz nie jest zamarznięty. Chociaż jak teraz patrzyłam na pogodę, to cały czas ma być na plusie, więc jest to w sumie plus. Natomiast mam nadzieję, że w przyszłości ta zima nie przyjdzie, wiecie, z opóźnieniem w kolejnych miesiącach, nie wiem, w marcu czy w kwietniu, to by było najgorzej. Więc jeśli już tej zimy ma nie być, to niech jej już nie będzie, żeby nas nie zaskoczyła w okresie na przykład letnim. A teraz idziemy sobie na spacerek do lasu, ale siwy zaczął się obijać, więc musimy mu troszeczkę tutaj przypomnieć, że idziemy żwawo. Zobaczcie sobie, jak pięknie. Tutaj fajne słoneczko, chociaż już powoli zachodzi. O, jedzie za nami auto, więc zejdziemy sobie na łąkę. Siup. Tu siwy, powoli, bo może być grząsko. Prrt, stop. Musimy puścić samochód. Dobry koń. Tam z przodu jeszcze jest piesek. No chodź, idziemy. Dalej, hop. On się cieszy chyba, że właściciel przyjechał, bo wziął zabawkę i zaczął gonić ten samochód. Mega urocze. A to jest taki piesek, który on w sumie nigdy nie goni koni. On się tylko patrzy, jest taki wychowany. Dobra, za nami drugie auto, więc musimy troszeczkę podgonić, żeby tutaj zjechać. Hop. Tak, bo jedzie tam. Ale już jesteśmy na bezpiecznej ścieżce. Z siwulcem. Ogólnie wspomniałam tutaj o tym jednym piesku, że on zawsze się tak patrzy, jest taki mega wychowany i on nie gania koni. Natomiast jest tutaj też taki drugi mały kundelek czarny, który goni bez zawahania i w ogóle bez przerwy, bez jakiegoś w ogóle strachu. No i ja się po prostu boję, żeby nie wpadł pod kopyta i żeby koń mu nie zrobił krzywdy. Siwy jest ogólnie taki, że on jest dość spokojny i on w sumie nie atakuje ani nic takiego. Natomiast no jakbym na przykład jechała z takim koniem jak Sonika, no to Sonika już by... No myślałam, że on biegnie, <laughs> bo tak siwy się troszeczkę spłoszył. Ehm, jakby to była na przykład Sonika, to ona mogłaby skopać takiego pieska, bo ona nie lubi po prostu za bardzo psów. A to my w cieniu. Fajnie, co? Pięknie.
Ogólnie chciałam pochwalić Siwulca, ponieważ ja czuję na tych treningach, że jest naprawdę spora poprawa, jeśli chodzi o reakcję na łydki, czy jakieś ustępowania, przejścia, że jest delikatniejszy taki na rękę, chociaż był, ale już tak się w sumie nie zwiesza na pysku. No, czuć różnicę, że on pracuje, co prawda no jeszcze tych mięśni tak nie ma, ale i tak są już większe niż były, bo ta szyja to jest nawet taka fajniutka. No. Więc powiedzmy, że pomimo tego, że ostatnio w tych skokach nam coś tam nie pykło i było dość niebezpiecznie i trochę się tak zamartwiałam, czy to w ogóle koń dla mnie i czy będzie z nami jakaś tam przyszłość, to widzę, że idziemy w dobrą stronę, odkąd jesteśmy tutaj u pani trener, że to są naprawdę, wiecie, takie powolne kroki, które ktoś może rzeczywiście z boku nie, nie zauważyć, że coś się zmieniło. Jednak ja zauważam, że on jest bardziej uważny na jeździe, że on czeka na tą reakcję na łydkę, że to nie jest takie, że on jest ospały i nie wie, też mu daję różne jakieś zadania, też ja się staram lepiej go prowadzić, czyli nie, że jazda w kółko, coś tam porobiliśmy, dobra, odbębnione, tylko na każdą tylko na każdą jazdę tak naprawdę staram się mu wymyśleć jakieś zadanie, co będziemy sobie dzisiaj robić, czy przez drążki, czy jakieś przejścia, albo po prostu wszystko mieszać, żeby ta jazda była ciekawa i żeby on ciągle był po prostu skupiony. I to działa, bo zyskujemy troszeczkę takiego bardziej reaktywnego konia, bardziej uważnego i jestem z tego dumna, że udaje nam się to. No i oczywiście dziękuję pani trener, bo, bo pani trener też go w wolnych chwilach jeździ i to też czuć. Jeszcze nie udało mi się w sumie zobaczyć, jak pani trener go jeździ, bo zwykle to jest tak, kiedy mnie nie ma, żeby to wykorzystać, ale na pewno jest dobrze, bo, bo czuć od razu, że ktoś na nim siedział. Już słonko zachodzi, robi się chłodniej, ale mimo wszystko i tak jest mega, mega przyjemnie. O, ktoś petardami już strzela. Och. Dzisiaj wstałam o piątej, zdrzemnęłam się jakoś o dziewiątej na pół godzinki i powiem wam, że jestem wykończona, bo rano montowałam film, zmontowałam jakąś rolkę i czuję się już taka, że rzeczywiście co chwilę ziewam, w sumie zjadłam tylko śniadanie, a byłam na tej sesji, teraz jestem na koniu. Czuję, że mam energię, ale no cały czas chce mi się ziewać. Mój mózg prosi o, o sen, ale to następnym razem. O, tutaj jest takie fajne pole i ostatnio sobie tą ścieżką fajnie, jak był śnieg, tak galopowaliśmy. Było mega, mega przyjemnie. Tu troszkę z górki. Idziemy sobie tutaj do końca tej drogi i wrócimy sobie takim żwawszym kłusem. To akurat będzie taki fajnie rozstępowany i wrócimy sobie tutaj kłusem, żeby go troszkę rozgrzać, rozbudzić i wrócimy sobie na plac, więc za dużo wam już na placu nie nagram, ale będziecie mieli taki krótki terenik. Wiosenny dosłownie, naprawdę, jest tak cieplutko. Zakłusujemy sobie chwilkę w powrotną stronę, troszkę się rozgrzejemy. Siup.
Oj. A się potykasz? Dawaj, dawaj. Nie zastanawiaj się, idziemy. On się tak patrzy, uszy wszędzie. Taki jest patrzący się. Idziemy, idziemy. Nie patrz się, tylko idź do przodu. No co ty szukasz? Nie szukaj. Nic nie ma. Jedziemy. Ale fajnie, powiedz siwy, co? Taka rozgrzeweczka na rozluźnienie. Na luźnej wodzy, proszę bardzo. Bez stresu. I jedziemy. Tu uwaga, bo jest dziura po prawej. Na lewo, na lewo, tak, super reakcja na łydkę. Dobry koń. I jedziemy. Pryt, pryt, czekaj, bo jest z górki i mi coś siodełko chyba zjeżdża. Zobaczcie sobie, jak tam w ogóle jest z górki. Nie wiem, czy to widać, ale chyba troszkę widać. Co ty tutaj widzisz? Co tam jest? Nic nie ma. Tu krowy gdzieś były, ale się pochowały, powiedz. Czekaj, tylko sobie podepnę popryk, dobra? Dobra, z tej górki to my może sobie zejdziemy bezpiecznie, żeby się gdzieś nie, nie przewrócił. Na spokojnie, stępem, bo tu jest naprawdę dość spora górka. W sumie widać to nawet chyba po tym polu. Inaczej wiadomo, perspektywa na nagraniu, a inaczej na żywo. I pójdziemy sobie prosto, żeby ominąć te pieski, bo tam mogą być te pieski. To przyjechaliśmy sobie tutaj od lewej strony, a pójdziemy sobie prosto i wrócimy sobie koło padoku koników, tam gdzie siwy stoi. Tak będzie najbezpieczniej. Sypiemy wodze i jedziemy kłusem. A co ty tak podskakujesz i fikasz? Co ty taki chętny? Tu prosto, prosto, prosto. Tak, super. Pryt, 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 pryt. A nie tak szybko. Pryt. Ojejciu, czekaj. Się rozpędziłeś. Przed chwilą tak ci się nie chciało. Uhu. Czekaj, czekaj. Pryt. Pryt. Nie podoba mi się, jak ty się tak patrzysz. Co ty się tak patrzysz, chłopie? No co tu jest? Kamienie, no. Rzeczka. No. Nie podoba mi się, jak on się tak patrzy, bo mnie to troszeczkę stresuje. Zwłaszcza, że jadę jedną ręką i jednej ręce trzymam kamerkę. Nie stresowałoby mnie to, o, coś panowie, coś tam, nie stresowałoby mnie to, gdybym po prostu miała kamerkę na kasku, a nie, że trzymam w ręce, bo tak to się boję, że ją po prostu strącę, bo on się boi. Że my już sobie powolutku zmierzamy. Fajny stęp, fajny żwawy, ale rzeczywiście pójdziemy sobie na plac pojeździć, bo tutaj Jest ogólnie tak, że jeszcze wszystko jest takie, wiecie, wilgotne. W lesie są takie liście śliskie, więc my za bardzo nie poszarżujemy. W kół się czuję, że on się gdzieś ślizga. Tutaj jest też mokro pod spodem, więc jeszcze troszeczkę tego czasu potrzeba, żeby wszystko sobie wyschło. Więc byśmy musieli sobie zrobić taki spokojny terenik, a myślę, że sobie to wykorzystamy i sobie fajnie potrenujemy, nie? Siwulec? Pokażę Wam, jaki on fajny stawik ma, bo tutaj widać w ogóle tam z daleka, jaki oni mają fajny stawik i ile wody teraz mają. Nie? Ojojoj. Tu też masz z górki. No dobrze, jest trening. Jest trening zadu. To jest podstawa. Jak zad będzie silny, to siwy będzie fruwał sto trzydzieści, nie siwy? Prawda? Chyba tak. Potrzebuję sobie koniecznie załatwić kask na kask, kamerkę na kask. To wtedy będę mogła bezpieczniej nagrywać i, i trzymać wszystko. O, tutaj proszę bardzo, jaki mają stawik. Nie, siwulec? Chciałbyś się w takim pokąpać? Tutaj jakieś konie wchodziły i tam się trochę pluskały. O, się patrzy na kolegów, na koleżanki. Super. No dzisiaj taki spokojny vlogmas, już sobie wracamy tutaj do stajni z tego względu, że no już nie będę nagrywać jazdy, ustawiać, bo tam ktoś jeździ na placu, ja sobie tak ustawiam tylko statyw, wiecie, jak jeżdżę sama, bo też nie chcę kogoś tam incognito nagrywać yy, i musiałabym się pytać i tak dalej, a już w sumie i tak ta... Ciężko mi się to też montuje, jak ta kamera tak stoi, bo muszę obejrzeć cały materiał godzinny, godzinnej jazdy i powycinać wam jakieś fajne fragmenty, więc my już sobie zmierzamy do stajni, zrobimy sobie na spokojnie trening, ja się skupię na tym treningu, żeby nie skupiać się na nagrywaniu, ale za to mieliście sobie z nami taki spacerek i jakieś tam przygotowanie siwulca, a my pójdziemy teraz do roboty, żeby pani trener była z nas dumna. Pani trener teraz wyjeżdża na zawody od piątku do niedzieli, więc jutro przyjadę do Siwego, może go pojeżdżę albo go polążuję. W sobotę mnie nie ma, bo jadę do szkoły, a w niedzielę no się okaże, więc wyjeżdżamy. Czy oni wyjeżdżają na trzy dni, ale ja też akurat tak wyjeżdżam, a później są święta. Później są święta, no i się nie przyjedzie do stajni przez te trzy dni, bo wiecie, Wigilia, pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt i się jeździ po rodzinie, no i trening mimo wszystko gdzieś tam musi być zrobiony, no bo jak już tyle żeśmy pracowali, to nie możemy zaprzepaścić tego, bo no jak już mówiłam, mamy rok, a rok, wiadomo, musi być przepracowany, a nie taki odbębniony, żeby to miało jakiś sens. Dobrze, widzimy się z Wami w kolejnym vlogmasie, a my się zbliżamy już do stajni i idę dzielnie trenować.